Myśmy wciąż do niepodległej szli, z oporem ponad 200 lat.
Młody ktoś C1 a mnie tu jestem teraz mi zabieram ci 7 minut C, a ty wypuszczę mi trup, a zapalony Katyńska stół, się ziół, zawsze siebie stół, kurwa koniec.
Wydłużyli drogę carscy kaci, przed Syberię wiódł najkrótszy I flejdana szli federacji, mogiłami znamion polskich klas.
Nudzę się w chuj, ale pierdolę ucieczkę, bo jak ktoś mnie bardzo wkurwia, wypierdalam lepiej w unik, później bieda. Nie to jebie, że słońce na niebie się nie zmienia. Na osiedle nie wychodzę, bo mam kurwa internet. Za murami puchy pod paki szum chrum. Czy to spaki żół, jak za truflami biega knur, a w łapki chuj spierdzie się, czy jebaki skór, brak mózg, wybielanie dziur, idzie suka i stój.
Przez tajgę w stepie plątaniną dróg. A myśmy szli i szli, myśmy wciąż do niepodległej szli. Szli z oporem ponad 200 lat. Wydłużyli drogę carscy kaci, przed Syberię
Jakaś laska szczuje cycem, suka z dyski tańców, jakiś gołąbrzykiem się pożywiem, chlebowy łańcuch, ktoś zamiata nosem numer jeden, widzę kiedy widzę nosem numer jeden, chuj, porywa się na luz, porywa się na wózkach, to się porywa się na chuj, sztuki na auto, że na pogrzeby, zakupuję do się, sorry, nie mam niego celu.
Dzień dobry, tu Złomnik. Jesteśmy w Warszawie przy ulicy Kolejowej. Jest to jedno z brzydszych miejsc w Warszawie w ogóle. I mamy też dzisiaj wyjątkowo brzydki samochód, więc pasuje idealnie do tego miejsca. Specjalnie szukałem jak najbrzydszej miejscówki, żeby właśnie się skomponowała z tym nieprawdopodobnie wręcz brzydkim samochodem. Jak już się pewnie domyśliliście, to jest Dacia 1310 Break. Break, takie francuskie słowo oznaczające kombi. Rok produkcji 96. Zdecydowanie najgorsze lata fabryki w Piteszti. Po kilku liftingach, z czego każdy jedynie pogarszał jakość i spowodował, że samochód był coraz brzydszy, coraz bardziej anachroniczny. I jest to samochód, który kondensuje całą brzydotę samochodów z późnych krajów demokracji ludowej, czy też postludowej w tym przypadku, bo już 96 rok, ale zaczęli go robić, jak wiemy, w latach 70. wczesnych. No i ten samochód jest tak niewiarygodnie wręcz brzydki, że aż jest piękny. Przyjechałem tutaj specjalnie na ulicę Kolejową w Warszawie, żeby wam pokazać i paskudny samochód, i paskudną okolicę, więc zrobimy sobie taki film mieszany. Będzie trochę obrzydliwej Dacii i trochę ciekawych i ładnych widoczków kolejowych z tej okolicy. Ale zaczniemy sobie jednak od samochodu, bo w końcu te filmy są o samochodach. I zaczniemy sobie od przodu tego samochodu, gdzie zwrócił moją uwagę ten dramatycznie niedopasowany grill.
Co musiał myśleć designer, który zrobił reflektory płaskie w ten sposób, ale grill wystaje, także całość się nie schodzi w jedno, tylko powoduje takie wrażenie dysharmonii w tym miejscu. Coś przerażającego. Drugim, jeszcze bardziej dysharmonicznym elementem tego przodu to jest ta kostka tutaj, która ma wycięte miejsce pod światło przeciwmgielne, ale tego światła przeciwmgielnego tutaj nie ma, więc jest taki wystający, zbyteczny plastikowy element. Pięknie. Kolejna rzecz to jest mocowanie elementu tutaj przy masce. Ja rozumiem, że było ciężko, ja wiem, że było trudno w ogóle i było biednie, ale żeby przykręcać to na śruby, które widać z wierzchu, to już trzeba być hardcorem trochę. I elegancko każdą śrubkę widać. Tu jest ładny opuszczony kamper na Ducacie. Tu są warsztaty motocyklowe. Stoi nawet Ford Escort i jakiś motocykl. A tu jest znany warszawski pub motocyklowy Dwa Koła. Też pewnie wiele osób go kojarzy. Ogólnie oryginalne Renault 12, na którym bazuje Dacia i z którego licencja na Dacię się wywodzi, miało w sobie taką elegancką lekkość lat 60., między innymi za sprawą tego, że było tutaj z przodu i z tyłu podcięte tak troszeczkę do góry i miało małe zderzaczki, przez co cała ta linia była taka jakby bardziej zawieszona w powietrzu. Tutaj, ponieważ był lifting i były lata 90. i trzeba było unowocześnić ten samochód, to zrobiono mu takie ogromne, wielkie, sięgające nisko plastikowe zderzaki kanciaste, kompletnie niepasujące do reszty. Ten też jest taki wielki i jakby wizualnie opuszcza cały samochód, przez co on jest ciężki wizualnie, ma malutkie kółka, wygląda pokracznie, karykaturalnie i jest niezwykle brzydki, wiem, że już o tym mówiłem, ale jest paskudny. Z tyłu nie jest lepiej, bo mamy malutkie lampki, właściwie sięgające lat 60. swoim designem. Mamy ten element charakterystyczny dla wielu modeli Renault, między innymi w piątce był też jeszcze stosowany, czyli wystające takie tutaj panele, gdzie tu jest podświetlenie tablicy, a tu jest lampa cofania albo przeciwmgielna. I do tego wszystkiego mamy znowu ten wielki, ogromny, czarny, plastikowy zderzak, kompletnie niepasujący do reszty. Czyli mamy lata 60., powiedzmy 70. i późne 80. w jednym kawałku samochodu, w jednej tylnej części Daci 1310 Break. Natomiast skoro już przy bagażniku jesteśmy, to w filmie z Niwą nie pokazałem wam bagażnika Niwy, bo zapomniałem, więc teraz będzie bagażnik Niwy, uwaga. Tak, już gotowe. A teraz bagażnik Daci 1310 Break. Najważniejsza i największa zaleta tego samochodu, oczywiście w wersji kombi, to jest właśnie ten bagażnik. Tylna klapa się nie trzyma, opada, trzeba ją trzymać głową. Stanę sobie tak, żeby mi klapa nie zmiażdżyła głowy. Zamiast rolety mamy twardą półkę, która się tak składa w ten sposób. No ale bagażnik i tak jest imponujący. A co lepsze, to udało się koło zapasowe zmieścić tutaj w takiej kieszeni, jak w Mercedesie okularze kombi, tylko okularze kombi jest tam, a tu jest tu. I tu jest jeden fajny gadżet w tym bagażniku. To są ramki na tablice rejestracyjne Dacia Solkar. To jest